Hej, yo, cześć, wam wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Moam, a dzisiaj chciałbym wam zaprezentować nowy skin do w grze League of Legends. E, Jest to skin do Varusa, Arktyczny Varus się nazywa. E, Jest to według mnie jeden z najlepszych skinów, jakie ogólnie powstały w grze League of Legends. No i jest naprawdę spoko ten, ten, ten skin. No, według mnie jest naprawdę fajny, zmienia wszystkie skille w, od Varusa. No i przygotowałem dla was krótki film, e, filmik. E, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, bo to zawsze zachęca, no i zasubskrybujcie mój kanał, ja się więcej już nie odzywam. E, Zobaczcie sobie to wideo. Na razie, cześć, pa.
You'd like some real amusement? Come closer. Pain is my gift to you. I'm on borrowed time. Only cowards flee their fate. Face oblivion. I'm on borrowed time. Bloodshed carries a price. My arrows always find their marks.